Dobra, witam bardzo serdecznie wszystkich. No i co? W dzisiejszym materiale troszeczkę sobie powiemy o Craftedzie i co dalej będziemy robili na tym kanale, jeżeli nie Crafted. No na pewno będziemy kontynuować PvP, no ale powolutku będziemy jednak też inne serie wprowadzać, bo już co za dużo to niezdrowo, może tak. Tutaj będziemy przygotowywać w kolejnym materiale na pewno jakąś farmę. No i teraz za chwilę zobaczycie jeszcze tak na wstępie powiem. Tu jest wszystko rozwalone, nieważne, przejmujcie się tym. Wysadzone wszystko jest, ale to wyrąbane w to. Tu są dobre wieśniaczki. Typu właśnie, o zobaczcie sobie. Szczęście, o. Czemu mam takie biedne i totemów nie mam? Po totem pójdziemy w następnym materiale na właśnie do tej farmy tam robić, znaczy farmy, no do tej willi i tam będziemy robić farmę totemów. No i zobaczcie, co mam. Kupiłem smocze jajo i teraz za chwileczkę widzicie, jakie zdobyłem. I widzimy się już, jak zobaczycie tą wstawkę. No dobra, jesteśmy już po wstawce, że tak to ujmę. No i jak widzieliście, kupiłem je od Dyskeca za perfity moje wszystkie, czyli za dwa totemy, jedną elytrę i wszystko było zdobywane na po prostu odcinkach. Jeżeli nie obejrzeliście, no to tam proszę sobie obejrzeć, nadgonić. No i nazwaliśmy tą serię Minecraft Anarchy. Myślę, że będzie całkiem przyjemna nazwa. Jeżeli chcecie zmiany, no to mówcie, nie? Już się po prostu tak przyjęło nasi tutaj te osoby, które grają. No i zaraz właśnie im powiem, żeby sobie nazywali odcinki po prostu Minecraft Anarchy, czy tam Survival Anarchy, obojętne.
Piszcie też nazwy, jakie proponujecie, wiadomo, no. Jeżeli chcecie jakąś inną, no to proszę napisać w komentarzach. Kolejną sprawą, jaką by było fajnie poruszyć, jest rekrutacja, którą właśnie otwieram. Odbędzie się ona na innym serwerze niż tym, co wtedy, nie na tej rekrutacji. Tam będą już osoby dodane na serwer. A rekrutacja odbędzie się na Wyspie Krokodyli, do której Discord jest w każdym odcinku, ale w tym będzie również. Zaproszenie działa już, było tam w jednym odcinku zepsute, przepraszam, źle mi się ustawiło, ale mogę powiedzieć. Dalszą sprawą by było poruszenie, czy na moim kanale będzie Crafted. No, jest to ciężkie pytanie, bo to jakby nie zależy ode mnie. To wszystko zależy od tego, czy ja będę miał co tam nagrywać. Jestem świeżutko, zobaczcie, 40 minut po odcinku z FreeBuilda, wy to widzicie już jutro, czyli dzień po FreeBuildzie z Crafteda. Chcę zobaczyć sobie, jak będą statystyki wyglądały. I jeżeli będzie naprawdę znośnie, to oczywiście filmy będą się pojawiać i z FreeBuilda, ale czy o survivala? Bo zapowiedziałem na społeczności, tam się wszystkiego dowiecie ogólnie, więc proszę śledzić kanał. Dalszą sprawą, na pewno dość istotną, będzie od czego zależy ten survival. No i tutaj zależy to od tego, czy ja będę miał tam ludzi do zabijania. Jeżeli, no wiecie, do zabijania po prostu na PvP, na spawnie, tak? I tego typu rzeczy, bo po prostu, no lipa będzie, jeżeli ja nie będę miał, no po prostu będę wchodził na tego spawna i się 99% osób boi, jeżeli wyjdzie to odpał albo jakiś Alex, tak? A tak przecież było, no nie? Więc teraz wszystko zależy też od was. Jeżeli napiszecie naprawdę spoko komentarze, pod społecznością w ankiecie dajecie, no opcję, tak, że chcemy survival. No to ja takowy się będę, kurde, siedział 24/7 na spawnie i będę, kurde, próbował coś zabić. I to jest moje wyzwanie, jakie jest, no, bardzo duże. Żeby nagrać jeden odcinek z Crafteda, ja siedziałem naprawdę dużo. To już takie, no jest naprawdę dużo czasu poświęcić trzeba było. Nie planujcie tu cheatować, bo to będzie wyłapane w kilka sekund, naprawdę.
Łatwo nie będzie cheatować. To nie jest serwer do cheatowania, to jest serwer pod grę, pod nagrywanie, po prostu pod YouTube'a, tak? To jest moja seria, jest to moja główna seria już teraz oficjalnie, bo jest ona na daily, więc na pewno takowa będzie dość spora. Czyli będzie jeszcze długo trwała ta edycja, ludzie już mają coraz lepsze itemki i ogólnie są lepsi niż byli. No. Czyli co? Podsumowując, jak dostać się teraz na serwer? IP nie podam, bo nie ma takiej potrzeby, więc no, nie ma to sensu po prostu. Myślę, że najlepszą opcją, żebyście sobie dostali się na serwer, no to oczywiście like, sub, komentarz, dojście na serwer, bo tam będzie rekrutacja. Tam jest kanał rekrutacja na serwer prywatny do krokodyla, coś takiego mniej więcej. I na takowym kanale ta rekrutacja się odbędzie, tam macie wzór. No i najlepiej, żebyście mieli jednak kanał na YouTubie. No i oczywiście musicie być moimi widzami, ja to oczywiście sprawdzę. Musicie podać link do kanału, najlepiej mieć subskrypcje publiczne, zobaczę sobie suby. Przy okazji, no bo to jest obowiązkowe wręcz, tak mi się wydaje, no raczej osoby, która nie ma mnie w subskrypcjach, no raczej nie dodam. To jest rzecz oczywista. A wiem, że sporo osób chce na ten serwer dojść, więc naprawdę już się robi. Aha, ktoś mi wysadził krowy. Gdzie to? Tu. No i pięknie. No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że się film spodobał i rekrutacja się powiedzie, tak jak ma się powieść. I dalsza seria również będzie kontynuowana. No i Crafted oczywiście też będzie kontynuowany. To zależy od was. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnym materiale.